Jakże lubimy porównywać. W życiu to jest nieodzowne. Porównać coś z czymś, zestawić coś z czymś. Czyli porównanie to taki środek stylistyczny, który ułatwia nam zestawianie. Czym jest porównanie? Porównanie to zestawienie dwóch elementów, pojęć, sytuacji, które mogą być ze sobą zestawione, ponieważ mają jakąś cechę wspólną. Na przykład oczy dziewczyny jak niebieskie jeziora, czyli oczy tej dziewczyny są niebieskie, tak samo jak są niebieskie jeziora. Mają tę samą cechę. W jaki sposób zestawione są te elementy? Dzięki słowom jak, jakby, jako, na kształt, jak gdyby, niby. Te są najbardziej i najczęściej używane.
Będziemy w związku z tym próbować wyłowić porównania, a dzisiaj w tym celu pracujemy na takim oto tomiku poetyckim, który napisał Andrzej Walter. Książeczka nosi tytuł Ciężar właściwy i została wydana w dwa tysiące siedemnastym roku. Nie potrafisz i nie potrafisz mnie opuścić. Nie potrafisz odpowiedzieć i nie potrafisz mnie wyzwolić, unicestwić. Chyba nic nie potrafisz. I nawet nie potrafisz zniknąć. Uczepiłaś się mnie jak, jak chmury, które suną nad lasem, nad chodnikiem, nad miłością. Jak czułość, która jest chmurą, taką puchatą, nabrzmiałą, najpiękniejszą. Co właściwie porównane jest w wierszu Andrzeja Waltera, w wierszu Nie potrafisz. Mamy kobietę, która uczepiła się podmiotu mówiącego, podobnie jak chmury uczepiły się lasu, chodnika i miłości. Ale mamy również czułość. Ale ta czułość to jest wcześniej opisana chmura. Kobieta jest porównana do chmury i czułości, czyli tu mamy porównanie dwóch elementów. Kobieta, jej zachowanie, chmura, jej zachowanie. Chmura, która też jest czułością. Przeniesienie semantyczne, znaczeniowe, sensualne jest na kobietę, że to ona jest tą piękną, nabrzmiałą, puchatą i czułą chmurą.
Porównanie homeryckie to po prostu bardzo rozbudowane porównanie. Pochodzi jego nazwa od Homera, który stosował takież właśnie porównania w Iliadzie i Odysei. Ten drugi człon zestawienia jest po prostu bardzo rozbudowany i tworzy osobny obraz poetycki. Możecie zobaczyć, jak takie porównanie wygląda w Panu Tadeuszu. Mamy je w inwokacji, ponieważ takież porównania są charakterystyczne dla eposu. A Pan Tadeusz jest eposem. Posłuchajcie.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił. Dziś piękność twą w całej ozdobie widzę i opisuję, bo tęsknię po tobie. Litwa jest porównana do zdrowia. Zdrowie dla człowieka jest najcenniejsze, tak samo jak najcenniejsza jest ojczyzna, Litwa. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie. Wtedy człowiek ją docenia, tę ojczyznę, kiedy ją utraci. Tak samo jest ze zdrowiem. To na tyle dzisiaj, moi drodzy. Do zobaczenia i usłyszenia następnym razem.